Nigdy nie chciałam zostać piosenkarką, żeby nie było.
Ja też nie chciałam, a zostałam.
Co powiedziałaś, żeby nie co? Żeby nie...
Czas ucieka.
Żeby nie... Ale, a powiedz mi, czekaj, czekaj, czekaj sekundę jeszcze.
I...
Hej, wielki bracie, chciałam zamieszkać w twojej chacie.
Super.
Choć chwilkę, minut parę, przedstawić swój krótki talent. Będziemy rozrabiać troszeczkę, ta, potem zabierzemy walizeczkę. Ta, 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 potem wywalą mnie z chaty. Tara, gdy obejrzą te głupie moje zamiary. La, la, la. I refrenik, hej bracie, chciałam zamieszkać w twojej chacie. Choć chwilkę, minut parę, przedstawić swój krótki talent.
Ja się wczuwam, ja się wczuwam.
Dobra.
Dla mnie bomba.
Dla mnie też.
Dobra, dobra.
To jest stresik delikatny, wiadomo.
Dla mnie też.
Monika, bardzo mi się podobało.
Dzięki.
Dziękuję.
E, oprócz tego jeszcze widziałem tam twoje jakieś tam, ja patrzę też na takie, wiesz, względy taneczne, jeszcze się tutaj ruszałaś, ruch sceniczny widzę, masz w miarę opanowany. Do tego e, wymyśliłaś całkiem niezły tekścik.
Kochadełką tak.
No, podobało mi się.
Nie czuję, że rymuję.
Мало czasu i dużo zrobiłam.
Cia.
Tak.
Reklama.
Się, się skupić. Jak na moje końskie oko, niepotrzebnie kręciłaś tyłkiem, ale ogólnie sam y, tekst super.
Bardzo dobrze robiła.
Wielki bracie, fajny gość. Lubimy go, jest tu z nami. Czasem powie coś do nas tak, z małymi przerwami. Wielki bracie, miły, bądź tu z nami do końca dni. Z tobą jest wesoło, chociaż nie ma ciebie z nami. La, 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 wielki bracie. La, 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 wielki bracie. La, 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 wielki bracie. La, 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 wielki bracie.
Brawo. Proszę o mikrofon.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Tylko proszę wyłączyć.
Dobrze, dobrze, tak. Ma pani rację.
No, no. Tamta uczestniczka z kolei taka chciała freestylować, też fajnie jej wyszło. Ty z kolei chciałaś tutaj melodię złapać i faktycznie fajną melodię złapałaś.
A, ładny, ładny głos.
No i wielki plus dla ciebie. Tak, ładny masz głos.
Ładny, ładny, tak, tak.
Czyli śpiewasz.
Śpiewam sobie.
Ja słyszałam, że w pewnym kościele y, proboszcz szuka y, kobiety do chórku, także wydaje mi się, że powinnaś spróbować tam.
Na dzwonnicy.
A tutaj jest zupełnie na dzwonnicy dokładnie.
Na dzwonnicy, nie?
Będę pamiętać.
Y, tak, tak. Także na pewno się z tobą
Dobrze.
Gdzieś...
skontaktujemy tutaj.
Ale ja nie mam telefonu.
Mówię w imieniu księdza. Ogólnie brak taktu, brak rytmu, brak solidarności, brak
E, ale fajnie, fajnie. Znaczy myślę, że właśnie jest
Znaczy
estetyki.
cudowne, cudowne,
brakowało mi trochę takich ruchów tanecznych, ruchu
Tak. Brak taktu,
cudowne wyczucie.
scenicznego, ale...
<laughs> brak y, rytmu, brak
Super.
Przymknę na to
solidarności,
Dobrze, poczekamy.
klapki.
Mogę? Cudowne wyczucie rytmu, fajna barwa głosu, fajna barwa głosu.
brak mikrofalówki.
Myślę, że, że będziesz w ogóle śpiewać, no, kiedyś w przyszłości, tak czuję.